O, jest.
Mhm.
Drodzy Państwo, pan Cezary jak zwykle zainspirował nas tutaj. Dziękujemy, nie ma, nie ma tu po mojej sobie, bo jest przy kamerze jaśnie wielmożny Jarosław Kierznikowicz. Kolejną, że tak powiem, dokrętkę robimy, ale drodzy Państwo, w sensie tutaj kolejnego odcinka. Drodzy Państwo, morze, znaczy nie ma państwa, nie ma królestwa bez morza, które może stać się imperium. Nie ma czegoś takiego. Imperium mogą stać się tylko państwa, które mają dostęp do morza. Najczęściej do wielu mórz, tak jak ma Rosja, czy Stany Zjednoczone, czy inni. Walka jest dzisiaj o morze. Zawsze była walka o morze. I dzisiaj, drodzy Państwo, dlatego zaczęliśmy ten właśnie ten wstęp, mówiąc o tym kawałku morza. Dzięki temu, co się wydarzyło w czasie drugiej wojny światowej, zaślubiny były już nie tylko wcześniejsze w Pucku i Władysławowie, ale były też w Kołobrzegu i doszliśmy aż z dzisiejszym terytorium rozumianym jako trzecia R P, czyli Królestwo Polskie, do Szczecina, do Świnoujścia. Utraciliśmy sporo awulsów, czyli ziem utraconych. I jest koncepcja oczywiście realizowana między morza, natomiast my, my też jakby się w nią wpisujemy. Uważamy, że powinno być dostęp do Morza Północnego, Królestwa Polskiego, czyli koniec rzeki Łaby, czyli Morze Północne, Morze Czarne, drodzy Państwo, czyli dostęp do Morza Czarnego, tak jak było za królów, tak, i ewentualnie Morze Adriatyckie, można powiedzieć Śródziemnomorskie, tak, Śródziemnomorskie, czyli dostęp tych krajów słowiańskich na południu. Czyli dawnej Jugo, czyli południowej Sławii, tak, Jugosławia, czyli południowych Słowian. My jesteśmy północni Słowianie, Wenedowie, Sarmaci, Lechici, Polacy i tak dalej, i tak dalej, drodzy Państwo. I, i a, chcieliśmy tutaj jeszcze raz zauważyć ten, tą wagę, wagę y, gospodarki morskiej samego morza w układzie właśnie horyzontalnym, a nie w układzie wertykalnym. Nie, nie, nie południkowo, chociaż pamiętamy, że kiedyś te miasta były zorganizowane w formule hanzeatyckiej, ale to była pewna unia. Wracając, drodzy Państwo, do, jakby do dzisiejszych czasów, koncepcja Królestwa Polskiego i apelujemy z tego miejsca, myślę, że możemy zaapelować, żeby nie debatować, znaczy proszę robić sejmiki, czy, czy oni to nazwali okrągły stoł, czego my się sprzeciwiamy tej koncepcji, ale sejmiki, sejmikowanie dotyczące po prostu koncepcji rzeczywiście otwartego morza, koncepcji Międzymorza, to trzeba nagłaśniać, i koncepcji pewnej autonomii słowiańszczyzny, czyli w pewnym rycie też kulturowym, cywilizacyjnym Christianitas. To jest bardzo ważne. Bardzo dużo ludzi morza jakby kształtowało opinię. Natomiast pierwszym, który zauważył wagę morza, nie mówię historycznie, bo historycznie to był i, i Mieszko, i Chrobry, szczególnie Chrobry, później był, później był Krzywousty, tak, który odzyskiwał tu Pomorze, potem był Łokietek, ale potem oczywiście wojna trzydziestoletnia zakończona w tysiąc sześćset czterdziestym traktatem wersalskim, by na miejsce Szwedów przychodzą, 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 drodzy Państwo, e, Prusacy, Brandenburczycy dokładnie, prawda? Ale powiedzmy, że tutaj na tej ziemi na przykład był Jakub Wejher, który bronił tej ziemi. Tu po mojej lewej ręce była Bitwa Oliwska. Szwedzi chcieli opanować tą ziemię, tą konkretnie ziemię, bo oni sięgali aż do Słupska, ale dalej nie sięgali.
Więc oni tutaj zrobili wypad i chcieli zdobyć Gdańsk i zdobyć tą ziemię kaszubską. I drodzy Państwo, nie udało się. Przegrali tą bitwę pod Oliwą, mieliśmy mocną flotę, mocną flotę wojen, wojenną, wojskową, prawda? I pytamy się, gdzie dzisiaj mamy okręty wojenne? Wtedy, wtedy wygraliśmy to. Dzisiaj, gdybyśmy jeszcze raz powiedzieli tak, tak jak parafrazując Jezusa Chrystusa, czy jak przyjdę tu za dwa tysiące lat, zastanę Polskę? I jeżeli chodzi o interior, to mamy pewne obawy. Jeżeli chodzi o Kaszuby, nie mamy obaw, bo skoro oni tu wytrwali siedemset lat, to i wytrwają kolejne siedemset. I nie zmoże ich żadna bolszewia, żadna żydobolszewia, żadni Niemcy, Rosjanie nie zmogą ich, tak?
Niemcy, ludobójcy, ludobójcy.
Nie zmogą ich. Natomiast potrafili zorganizować się szybciutko w Gryfa Pomorskiego, który był protoplastą A K. To jest bardzo ważne, że Kaszubi potrafią walczyć. Dał przykład właśnie Wejher i ci wszyscy kapitanowie, nie będziemy, nawet nie pamiętamy w tej chwili wszystkich, którzy tutaj walczyli, ale dwóch trzeba wymienić królów. Pierwszy Batory, który w ogóle nie pochodził z tych ziem, bo on pochodził z Mołdawii. Powiedział, dlaczego wy nie walczycie o Pomorze? To jest błąd. I wtedy próbował odzyskać Elbląg, prawda, Gdańsk się sprzeciwił, ta polityka. I później był Sobieski. Sobieski bardzo optował za polityką, bo on zobaczył, że jego zboże wywożone z Ukrainy jest tak oclone, tak opodatkowane, że jemu niewiele zostaje. I sam postanowił Tczew sobie sprywatyzować jakby to starostwo i Puckie tutaj. I bronić jakby tej ziemi jako król później. Później był królem, pamiętamy, fundował kaplicę królewską w Gdańsku i tak dalej. Czyli dawał do zrozumienia, że dla królestwa nadchodzą czasy zainteresowania się, zainteresowania się Pomorzem i miał koncepcję y, po prostu ataku na, na Królewiec, odzyskania go, nawet nie ataku, bo to było polskie, tylko y, byśmy powiedzieli, tak jak Kazimierz to robił Wielki Trzeci, y, inkorporacji.
Uznanie.
Miał, za, miał zamiar inkorporować Prusy Wschodnie do Rzeczpospolitej. No straszne zamieszanie się zrobiło. Wtedy był atak na, pamiętamy, islamistów Wiednia, czyli Turków, czyli, czyli na, na, na Europę i Sobieski zamiast zdobywać dla Polski ziemię królewiecką, pojechał z odsieczą pod Wiedeń. Taka jest historyczna prawda. Potem już był starszy i tak dalej i nagle jak się zorientowali, że kolejny król może to zrealizować, bo to w Pacta Conventa było, no to zostają nam wysłani Sasi, prawda, którzy całkowicie przeorientowali, wypowiedzieli wojnę Szwecji i już, już kończę, drodzy Państwo, i klęska.
Myślisz,
Tu jeszcze bardzo ważne, że przed wojną były, były zawody żeglarskie między Gdynią a Sztokholmem, co dawało asumpt do myślenia, że myśmy bardzo ścisłe związki mieli już pokojowe, nazwijmy to, Polska i Sztokholm, i, i, znaczy Polska i Szwecja. I te zawody coroczne, chcielibyśmy, żeby one wróciły, najpierw regaty żeglarskie, Gdańsk, Gdynia, prawda, Sztokholm, żebyśmy zainteresowali się Skandynawią, lepszym połączeniem ze Skandynawią i działanie w formule Skandynawia, Sło-, Słowiańszczyzna, ewentualnie Turcja, która nie jest stricte takim islamskim, oczywiście jest to islamski kraj, nie ma co, ale ona też okupuje ziemię, Konstantynopol i tak dalej, i tak dalej. I musimy nauczyć się tej symbiozy, współpracy po prostu. Czyli Szwecja, Słowiańszczyzna i ewentualnie Turcja. W tym kierunku. Nie będziemy teraz się wypowiadać na temat Unii Europejskiej czy na temat Rosji, bo by nam to zajęło zbyt dużo. Zapraszamy na nasze dyskusje na konferencji pokojowej. Będziemy jutro w Gdańsku-Oliwie o tym mówić. Tu jesteśmy tylko po to, ja już kończę, drodzy Państwo, żeby oddać hołd wszystkim Kaszubom i wszystkim ludziom morza, których tu aleja, przejdziemy się tą aleją, jeszcze nagramy, wyczytamy te nazwiska, którzy tutaj jakby, no dzisiaj byśmy powiedzieli, wylobbowali, wy, wymodlili, prawda, można powiedzieć, Kaszubi wymodlili tą łączność z macierzą, to odrąbane ręce e, mają to do siebie, że tęsknią za macierzą. I, e, i rzeczywiście Paderewski, prawda, Haller, Dmowski, przede wszystkim Antoni Abraham i inni pewnie Kaszubi tutaj zrobili wszystko, żebyśmy się inkorporowali. Inkorpore, czyli połączyli. To jest cudowne. Pamiętamy świętego Stanisława, te porąbane jego, jego członki, które się nagle zrosły, prawda? Pamiętamy zmartwychwstałego Jezusa, więc to jest ten symbol chrześcijański i wcale nie dziwi nas, że w takim, w takim właśnie symbolice, zobaczcie Państwo, ten krzyż, który, który zawiera w sobie kotwicę, która jest symbolem chrześcijaństwa. Wiara, nadzieja, miłość. To jest symbol chrześcijański, ta kotwica, prawda? One są, te kotwice trzy, czyli trójca, tak? Wyraźnie widać krzyż, ale jakby się ktoś przyjrzał, to zobaczy trzy kotwice, a kotwice są heraldycznie przypisane, heraldycznie przypisane rodom chrześcijańskim, to raz, ale przede wszystkim są, są po prostu znakiem w chrześcijaństwie wiary, nadziei, miłości, tak? Także oddaję głos kanclerzowi, bo jeszcze chciał coś powiedzieć.
Tak?
Proszę tylko obserwować, czy się nagrywa, będę patrzył też. Bardzo proszę.
Jak, jak zwykle, jak zaczynamy rozmawiać, to rodzą się nowe tematy.
Na czerwonym.
Chciałbym zwrócić i, i pociągnąć temat tego, co powiedział król, a więc Jana Sobieskiego, który chciał rozbudować czy i, i inkorporować Pomorze. Myślę, że, że ta sprawa była bardzo nagłośniona, czy w każdym bądź razie obce mocarstwa o tym doskonale wiedziały. Jeśli weźmiemy pod uwagę,
Chodźcie się przejdziemy troszkę w tą stronę, pan proszę mówić, tak?
ale to jeśli weźmiemy pod, pod,
Bo, bo będziemy na tym skrawku mówić o, o, o Prusach.
jeśli weźmiemy pod uwagę, że Anglia jakby zawłaszczyła sobie tereny tureckie i bardzo dobrze z nimi współpracowała i wiele działań Turków było na skutek jakby opłacenia czy, czy namówienia Turków, żeby ruszali z południa na, na Europę chrześcijańską, to w tym momencie, gdyby Jan, Jan trzeci Sobieski nie ruszył pod Wiedeń, a swoje siły wykorzystał
Tak. Tak, tutaj, na vis-a-vis, na Królewiec.
na cały, na cały teren Pomorza, to byśmy Pomorze mieli polskie, tak? Weźmy pod uwagę jeszcze drugą rzecz, że Sasi, którzy, którzy przyszli z Anglii do, do teren, na tereny dzisiejszej Saksonii, czy, czyli Anglosasi, tak?
Tak, Anglo, dlatego się mówi Anglosasi. Tak.
To też byli Anglicy i, i oni Sobieskiego z, z, zastąpili, tak?
Tak. Tak.
Zlikwidowano Leszczyńskiego, zniszczono praktycznie ich realizację, bo najprawdopodobniej oni by kontynuowali politykę, no bo ona, ona była racjonalna i rozsądna, także wydaje mi się, że wrogów mamy bardzo dużo i wcale y, oni się nie zamienili, czy, czy tamci sprzed dwustu, trzystu, pięciuset lat nadal są naszymi wrogami, nadal nam źle życzą.
Przegonili Contiego Leszczyńskiego. Wizję Sobieskiego.
A my nie potrafimy wyciągnąć z tego wniosków i kleimy się, przepraszam, do naszych wrogów jak, jak do kobiety. No.
Tu mówimy o rodzie jeszcze Działyńskich, którzy są związani z Malborkiem, bardziej dzisiaj znani jako Poznaniacy. Leszczyński Bogusław tutaj e, ożeniony z Katarzyną, Katarzyną Wejher. Po śmierci Wejhera Katarzyna Wdowa wychodzi za mąż za Bogusława Leszczyńskiego, podskarbiego. Tu Wejherowie. Widać, że te rody parły tutaj na ziemię, bo wiedziały, że to jest przyszłość. Czyli to mówimy tutaj o drugiej połowie, to są czasy Sobieskiego. E, to są czasy po, po potopie, tak, po potopie.
Koniec, koniec siedemnastego wieku.
Drodzy Państwo, tak naprawdę być może potop to była ostatnia szansa Szwedów, żeby opanować Bałtyk. Ostatnia, nieudana, bo przegrana przez nas. I myśmy się obronili, ale zrozumieliśmy, że Szwedzi walczą na śmierć i życie o Bałtyk. Drodzy Państwo, tu co prawda mamy Zatokę Gdańską, ale wiadomo, że możemy to nazwać nawet Bałtykiem. Naj, najlepiej, znaczy najle, najlepiej gospodarczo skonfigurowana zatoka na, w basenie Morza Bałtyckiego. Zatoka Gdańska, ponieważ ona ma głębię powyżej sześćdziesięciu metrów. Bardzo łatwo w takim razie jest wybudować porty. I to jest ostatnia zatoka, jeżeli potem, bo Bałtyk jest w takim kształcie takiej, takiego odwróconej litery L i to jest ostatni port, który przy ostrych bardzo zimach nie zamarza. Czyli to bardzo daje dużą, tak, ułatwia żeglugę i cieszymy się, że rozwija się port kontenerowy w Gdyni.
Ułatwia. W Gdańsku.
Cieszymy się, że w Gdańsku, tak, że w ogóle no, Pomorze napiera pewnych barw, więc no, polecam, polecamy jakby pamięci tutaj Polaków, rodaków i tych, co rządzą, żeby skoncentrować się na obronie Pomorza. Tu mówimy też o flocie morskiej, o okrętach podwodnych, o okrętach szturmowych i tak dalej, i tak dalej, prawda? O nabrzeżnym obronie, bo właściwie możemy popatrzeć, tu nigdzie nie widzimy żadnych garnizonów, żadnego wojska, drodzy Państwo. Bałtyk jest bezbronny, jeżeli chodzi o stronę polską. Naprawdę motorówkami prawdopodobnie można go zdobyć. I już nie mówiąc o imigrantach i tak dalej, prawda? Ale czas najwyższy, jest tutaj pochowany admirał Karwetar, który zginął pod Smoleńskim.
Urodzony w Jaworznie i bardzo byśmy chcieli, jakby się przeciętnego Polaka ktoś zapytał, to nawet nie wie, kto został, kto dzisiaj jest admirałem, kto jest kontradmirałem. A nawet gdyby, to on musi mieć flotę, bo admirał musi mieć flotę, admirał bez floty, no to jak żołnierz bez karabinu.
No dzisiaj mają kajaki, najsilniejsi mają kajaki.
Mają kajaki, także drodzy Państwo, tu kiedyś była portem, portem królewskim był Puck, którym Mierzeja tutaj ta Helska, ona była wy, grupą wysepek i w Pucku był port wojenny, gdzie stacjonowały wojska, wojska królewskie, drodzy Państwo.
No. Kajak numer jeden, kajak numer dwa, kajak numer trzy.
Mieliśmy świętego Jerzego, taką, taki okręt, no potężne okręty i znaczyliśmy coś. I, i nigdy tej